Ustawcie się proszę najpierw tam. Numer 61. Rękawiczki, kurtka na sobie, długie spodnie. Znaczy bieg jest wymagający, może jeden z najbardziej wymagających w naszych realiach polskich. Niestety nie ma siły, trzeba się przygotowywać w górach. Żeby wystartować w biegu Granią Tatr, trzeba mieć ukończone przynajmniej 3 biegi górskie na dłuższym dystansie, czyli powyżej 40 km. No i mieć szczęście w losowaniu, ponieważ miejsc mamy 350 narzuconych przez Park Narodowy, natomiast chętnych jest zazwyczaj 2 razy więcej, także trzeba mieć też szczęście w losowaniu. Natomiast nie ma u nas osób przypadkowych, każdy musi już być dosyć doświadczonym zawodnikiem.
Tomek ma plany zjeść kanapkę.
Tak, bułeczka, nawet trzy. To jest i mój support. Cześć, a gdzie jest Przemo? No jest okej. Chłopaki tu podobno humorem dopisują, to będzie dobrze. Coś tam ma być trochę zimnawo na szczytach, ale to nie ma się co za zbytnio. Zobaczymy, co tam będzie. Robert na leciutko. <laughs> Także będzie dobrze. Ale jest noga, jest kawał nogi, no. Nie to, co moje liche.
Życzymy wszystkim powodzenia, do zobaczenia na mecie. 3, 2, 1, start!
Te biegi Granią Tatr czy Tatra Fest to są najlepsze biegi, jakie mi się zdarzały, bo podczas tych biegów osiągałem Mistrzostwo Polski dwukrotnie, no i często, niejednokrotnie mieszczę się właśnie na podium. Ja się dziwię, że po ukończeniu 50 lat, 51 już, zdobyłem tutaj wicemistrzostwo dzisiaj.
Ostatnie kilometry, zbiegi po już tutaj tych kamieniach, to już była naprawdę taka masakra. Mówię, o Jezu, jak mnie wszystko boli, o Jezu, kolana mnie bolą, o Jezu, to mnie boli. Ludzie idą koło mnie, a ja biegnę i narzekam. <laughs> Z uśmiechem na ustach.
Dzisiejsze zawody były na pewno jedne z lepszych do osiągnięcia dobrego wyniku, bo pogoda naprawdę sprzyjała zawodnikom. No i to też po wynikach widać, że wszyscy w miarę fajnie przebiegli, już nie było słońca.
Dzisiaj tak wszyscy taktycznie porobiliśmy Dobrą taktykę, ponieważ nikt nie szarpał, nikt nie urywał się nagle, tylko tak wszyscy jednostajnie parliśmy do przodu, swoje robiliśmy.
To było tak, że my no co chwilę ze sobą rozmawialiśmy, analizowaliśmy, co się dzieje na trasie, za nami i tak dalej, i tak dalej. No i generalnie było tak, że co gdzieś, na przykład ja kawałek poprowadziłem, gdzieś był jakiś odbieg, potem się znowu spotykaliśmy i Tomek za każdym razem proszę, proszę, proszę. I ja mówię do niego, chłopie, no ale też mógłbyś poprowadzić. On, założenie jest takie, że żeby z tobą wygrać, to nie mogę prowadzić, nie?
Ja też nie chciałem prowadzić, bo wiedziałem, że to to nie był mój dzień na bieganie, więc musiałem siedzieć z tyłu na plecach i po prostu nie ma się co oszukiwać. Wygra, słabszy odpada i tak się stało. Robert mnie dogonił, miał bardzo dobry dzień.
Ale powiem, że super to rozpracowaliśmy taktycznie. Cała czołówka.
Dobiegliśmy razem do Murowańca i potem już z Murowańca troszeczkę się zrobiła przerwa, bo Tomek został na Murowańcu odrobinę dłużej, nie? Bo musiał zupę wypić. A ja tylko wymieniłem flaki i pobiegłem dalej.
Biegi górskie, a w szczególności biegi w Tatrach, są dla mnie magią, są dla mnie wszechoogromne i chciałbym jeszcze podziałać w Tatrach słowackich.
Trasa jest... <clears throat> Powiedziałbym, że trasa jest pewnie piękna. Ja <laughs> za dużo z niej nie zapamiętam, ze względu na to, że po prostu na zbiegach byłem bardzo skupiony na tym, co się dzieje pod nogami. Na podbiegach byłem też skupiony na pracy. Naprawdę, naprawdę, tak żebym ja miał... Myślę, że tylko w momencie, kiedy na Starorobociańskim, ze Starorobociańskiego zaczęło się coś tam, chmury się rozchodzić, to tam był taki moment, że się obracałem, mówiłem, o popatrzcie jak pięknie, o popatrzcie jak pięknie.
Robert Faron na pewno jest jednym z czołowych zawodników i on jest, jak wszyscy mówią, jak wino. Czym starsze, tym lepsze. Ten bieg fajnie się przygotował, zresztą napisał, że się przygotował i rozmawialiśmy, śmialiśmy się, jak lecieliśmy w piątkę. On mówi, że padnie rekord, ale mówi, że nie wie czyjego. No ale naprawdę, jeśli co do wieku i tego zawodnika trzeba chylić czoło, naprawdę zawsze reprezentuje dobry poziom. Na tym biegu naprawdę pokazał klasę.
No 51 i 52 wiosny, ale słuchaj, no biegam te lata paręnaście lat. Wcześniej się zaczynało od narciarstwa biegowego w szkole podstawowej, później gry zespołowe, głównie piłka nożna. No jestem aktywny z racji tego, że jestem nauczycielem wychowania fizycznego, trenerem. No ja nie marnuję żadnego dnia bez aktywności, bez regeneracji. Jestem też przykładem dla dzieci i młodzieży.
W pewnym wieku trzeba się ruszać, bo im później zaczniemy to robić, tym będzie gorzej z nami.
Ludzie nie muszą biegać 70 km po górach, nie muszą nawet biegać 20 km po górach. Wystarczy, że pójdą pobiegać parę kilometrów po parku. Sport to jest rzecz, która jest niedoceniana przez wiele osób.
Myślę, że takie podejście, takie właśnie taki styl życia z aktywną regeneracją, z wysypianiem się, ze zbilansowaną dietą, to naprawdę jest klucz do sukcesu, żeby utrzymywać taką formę po dłuższe lata, no nie?
No po prostu lata treningu, nie? To też się nie bierze znikąd. To jest taki sport, gdzie ja pamiętam, jak wracałem do biegania i też myślałem, że o, zaraz tutaj będę jakiś FIFA Rafa. No nie, no nie ma takiej możliwości. To jest po prostu sport taki, że tutaj swoje trzeba popracować, wytrenować. Jak popatrzysz na ludzi, którzy wygrywają biegi, nie? Albo nawet robią rekord świata. Rekord świata. Nikt na świecie, na przykład w historii, nie przebiegł tego szybciej. A oni dobiegają na metę i to nie jest tak, że oni padają na glebę i jest dętka i leżą krzyżem, tylko oni od razu tutaj kwiaty, tu jeszcze przebiegają po stadionie, przybijają piątki i tak dalej. To jest kwestia tego, że oni się na to szykują i ich organizm jest na to po prostu gotowy, nie? Mięśnie mają pamięć, robi się bardzo duży handicap z tego, że trenowało się coś za dziecka. To jest... I naprawdę to nie musi być, że bieganie. Po prostu jeżeli dziecko trenuje cokolwiek, cokolwiek, to jest mu dużo łatwiej, nawet jeżeli w dorosłym życiu, bo często jest tak, że ludzie około 30 dochodzą do wniosku, o, teraz będę jeździć na rowerze, teraz będę biegać, teraz będę robić to, tamto. Jeżeli ta osoba za dzieciaka coś trenowała, to jest jej dużo, dużo, dużo łatwiej. No, nawet jeżeli to jest sport niezwiązany do końca z tym, co teraz chce robić, to jest dużo, dużo łatwiej. Więc no, powiedziałbym, że mięśnie mają pamięć też.
No nie wszyscy ukończą dzisiaj zawody. 350 osób, prawie 350 osób wystartowało. Spodziewamy się, że w najbliższych 3 godzinach, tak jak się kończy limit 16 godzin 30 minut, jeszcze przynajmniej 150 osób te zawody ukończy, co jest bardzo dobrym wynikiem.
Gives me shivers like you. Oh, no one does it better.